Mateusz, powiedz im, kim jesteś.
Pani lekarka, z którą układaliśmy klocki, powiedziała, że jestem rośliną.
Przecież jego mózg nie pracuje, nie widzi pani? To jest roślina.
No ale rośliny nie bawią się klockami.
No nie będzie pani miała z nim porozumienia nigdy.
Chciałbyś mi coś powiedzieć? Chciałbyś mi powiedzieć, że mnie kochasz. Żebym ja cię mogła zrozumieć.
Nie ma sensu go męczyć. Trzeba się pogodzić.
Powinna go pani oddać, są takie specjalne ośrodki.
Nie podobało mi się tu. Czekałem, aż nadejdzie moja wielka chwila, gdy pokażę wszystkim, jaki jestem.
Cześć Anka, jestem Mateusz. Fajna z ciebie dziewczyna.
Jak mówię do niego, to on reaguje. Rozumie mnie. To zupełnie jak mój pies. Jak mu pokazuję miskę z jedzeniem, to też się ślini. I jeszcze mryga ogonem. Czasem nie trzeba słów, wystarczy spojrzeć w oczy i się po prostu wie.
Przez 26 lat nie było z nim kontaktu. Chciałeś powiedzieć ja?
Nie ja. Nie ja roślina.
I oto nadeszła chwila, na którą tak długo czekałem.
Nie poddaj się. Bierz życie, jakim jest.
Graba.
I pomyśl, że na drugie nie masz szans.
Dobrze jest.